Kurwa. No kurwa, na pieniądze leci. Ja mam pieniądze. Pieniądze mam. Natalka, czemu lecisz na pieniądze?
Jeszcze raz ktoś go odciszy albo tu przerzuci. Nie przerzucaj go. Kto go przerzucił?
Twój stary! Ej, Natalka, wiesz, że mam administratora i
Joker.
Natalka, ktoś go pierwszy teraz przeniósł, bo mi wyskoczyło nawet.
Joker, jest takie coś jak dziennik zdarzeń.
No dobra.
dajcie mi admina, ja będę się bawił.
Ty jeszcze na właściciela idziesz za niedługo, pamiętaj.
Natalka, sekretarka.
Ja go wcześniej przenosiłem. Tylko ktoś przede mną go przyniósł, bo był na PT9.